Tak propos, życzę wam, wiesz, no, dużo cukierków na Halloween i
Dzień dobry, ja jestem Heresek i witam was z odcinka z przeglądów TikToka. Pierwszy to jest, że typo używa efektu tej linii na TikToku. A tak propos, wbijajcie do mojego TikToka Sekula zero sześć, polecam. No i tyle. Przechodzimy dalej. No. Internet w tych czasach jest wyjebisty. Po prostu. No. Da, dawaj, działaj. No. Aha. Tom Holland, który ogólnie jest spodrobiony. Palion i debil jakiś. O co chodzi? Aha, że się przemieniałem. Aha. Nie. Jest. Dziecko. Gale. Zani, nani, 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 nani. Ta, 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 tam. Dobra, lećmy dalej. Aha. YouTube, aha. No i orzeł. Cześć! Elo!
Na początku gra każe nam wybrać sobie jakiegoś zwierzaka. Ja lubię koty, dlatego wybieram psa.
Aha.
Na samym początku gry dostajemy wypłaty za niezrobienie zupełnie niczego, zupełnie jak w prawdziwym życiu. Na początku będziemy grać jako kasjer.
Aha, że ten będzie leciał.
Na początku gra każe nam wybrać sobie
Cante, no para de correr, el balón de oro.
Dlaczego to się dzieje?
dwadzieścia k, czterysta k. Aha.
Mój ulubiony youtuber.
Też.
Green to purple, green to purple, green to purple, green.
To purple, green to purple. Yy, to jest takie, to jest hit na TikToku. Spider-Man. A teraz jakiś no co to teraz? Kto w ogóle oglądał wszystkie części Spidermana, to pisze komentarz Spider-Man.
Ano, no Among Us.
No to mógł. A to czy się super. Dalej.
Nie macie psychy zrobić tutaj tyle samo serc, co komentarzy.
Nie ma macie Ja mam pięćdziesiąt. Niestety. O, tu Playground to jest z gry. Tu, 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 tu. No nie. To, to, to. Samochody. Aha, bo jak się zmienia ten samochód na inne auto. Jest na przykład łapki to jest Lambo. Ja.
I need your, I need your is wrong.
No. F G Right.
You make it right. Feel so high.
I.
I come.
Jestem. Dobry. Tobiasz Gaming. A Leon Tobiasz Gaming tak mówi. Szkoda to to fajne.
Yes!
Green screen.
tre, due, uno, vai.
O, kochani, szkła. Była przedostatnia ta konkurencja. No.
Zamówiłem drzwi. Co to kurwa ma być?
Dobra. Arkansas.
Spirit mamy.
Powiem tylko tobie, bo w sumie nie mam komu. Już trochę świruję od siedzenia w domu.
Mm.
Wszystkie max levele zdobyte już pięć razy, a na lekcjach online wciąż.
Dobra, dalej.
No. No.
Cause I feel
Dobra, dalej. Zrobię to. Aha. Jakby nie ma takiego efektu jak to robi na tym. Ale gra, gra i zaskoczyć to jest bardzo super.
I wanna, but I'm broken hearted. But I like to party.
Ja Spidermana ten.
No more.
A ten.
I wanna, but I'm broken hearted.
On grał. No.
Cry, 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 but I like to party. No more.
Tom Holland teraz jest za cały Spider.
But I'm broken.
Ale to ten.
Вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом. Я говорю нет, но люблю.
Czy wiedziałeś, że w Valorancie da się zdobyć Spectrate'a bez tłumika? Już ci pokazuję, jak to zrobić. Musisz udać się na strzelnicę i...
Nie to.
Dreadfully, terribly, something is amiss, but I won't mind the feeling. It's
Następny film, który znalazłem, pochodzi od południowo-koreańskiego.
Nie, to złe.
Nie wiem, ile tu jest, ale chyba dziesięć. To sobie dziesięć. Proszę.
Proszę. Ja, ja to, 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 to.
Yes, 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 yes,
No, no, no. No to będzie dziewięć.
It's a boy. Everybody's working all the time. It's a joy. No one understands what I know.
Poczekaj. Ładujecie już ze mną.
Till I see every part of me. Eyes are red, only I don't wanna.
Tyle. O, G T A.
Spróbuj sfuzować dwanaście rainbow kaczek, z tego nie może wyjść.
Co robią dwie blondynki w W C?
Gówno!
Na lekcji religii.
Then I realized something's wrong.
To będzie.
I think that that's my teacher. What the fuck is going on? Wait, hold it.
Ale ten...
I just had a fuck. Then I
On sobie sobie na ręce, nie? To jest... Aha! No, całe nawiązanie.
Który z was kradnie moje kanapy? Mogę coś powiedzieć?
Ty.
You say you love me.
I say you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Ona kanapa.
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
To jest chyba pokazane, jak to było nagrane. Squid Game ogólnie było nagrane. Marvel versus. D C.
This is the moment, tonight is the night.
Live.
We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Aha, no i o nie. O nie. Kto wie? Kto wie?
Podobno jak wpiszecie w naklejkach swoje imię. Я захожу в Fortnite, и у меня, блин, на всю громкость это в
Nie znam. Może trzy razy pięć. No. Zapytanie.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe.
Jest, to się dobrze zrobi. Ta, jak lalka nie ruszała głową.
Hey, I just met you.
A nie ruszała.
You take the blue pill.
Aha. U S A. Flaga Danii. Flaga Danii wyszła. Terminator.
Nie wiem, jak to ci powiedzieć, ale...
Na tym kończymy. Nała, widzowie.